Cześć, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku naszej kampanii Szkocją w Bellum Crucis.
Aye, noble sire.
No i jak pamiętacie, ostatnio zaczęliśmy naszą wyprawę na Irlandię, żeby nieco się umocnić przed walką z Anglią. No i będziemy sobie oblegać Cork w następnej turze.
For the honor of Scotland, we march to battle.
Nie ma on wielkiego garnizonu, więc to nie powinno być większe wyzwanie.
Aye, my liege.
Też już trochę nam się jednostek zwerbowało tutaj w Inverness.
Aye, lord. Aye.
Więc doślemy je sobie tutaj na wyspę, oczywiście.
My king. Move out. Marched our limit.
Jeszcze nie, tutaj nie mam więcej jednostek. Dobra, no to na razie sobie chyba tą kasę będziemy oszczędzać. I skończmy turę po prostu. Dobra, tutaj nasz dyplomata sobie grzecznie poszedł. No i nie powiem, nieco się boję tych Anglików. Nie mam kompletnie pojęcia, jakie oni mają plany. Czy będą chcieli z nami walczyć, czy pójdą na Francję na przykład, czy rzucą się na jakieś zbuntowane prowincje, bo jednak tych też jest trochę. No więc jest to jedna wielka niewiadoma. Na pewno ich pierwszym celem na Wyspach Brytyjskich powinna być Walia, która jest no niezależna. No ale myślę, że mają wystarczająco dużo sił, żeby ją w przeciągu paru tur zdobyć. Więc dobrze by było wyprzedzić ich. No ale nie wiem, czy to się uda. Dobra, niech nasz dyplomata idzie do Duńczyków.
My lord. Of course, sire.
Okej, tutaj mam dyplomatę Królestwa Norwegii.
Is there something I can do for you?
Może sojusz z Norwegią. No niestety.
Please, continue with your suggestion.
A umowa handlowa?
Leave this for now.
Nie są zainteresowani.
Goodbye.
No szkoda.
Aye, sire.
Dobra, z Danią wobec tego jeszcze nie pogadam w tej turze.
You are mistaken, sire.
Bo nasz dyplomata nie może więcej zrobić.
Aye, sire.
Dobra, tutaj doślimy sobie tych posiłków trochę.
Aye. Forward! Yes, Your Majesty.
I tak tutaj niech on grzecznie nawraca. Na razie więcej nie mogę wybudować. No i mój przychód też jest kiepski, bo jesteśmy na terenach przeciwnika.
Aye, noble sire.
A teraz będzie jeszcze gorszy, bo będziemy oblegać mu osadę. Dobra, pójdźmy z tej strony.
Marching now.
A, nie mogę. Dobra, to już po prostu zacznijmy tworzyć maszyny oblężnicze.
Leading the men with honor, sire. We shall hold them to siege, sire.
No i jestem ciekaw, czy będą chcieli do mnie wejść, mnie zaatakować, czy nie.
Aye, sire. We hold them at siege.
Dobra, skończmy turę, bo nic więcej i tak na razie mądrego nie zrobimy.
My king.
No i zobaczymy, co się tutaj będzie działo. No, Anglicy raczej wysyłają swoje wojska poza... A, chciałem powiedzieć, że wysyłają swoje wojska poza Wielką Brytanię i w ogóle wyspy Brytyjskie, no ale <laughs> widzimy tutaj pełną armię, która właśnie idzie na Walię. No więc to na pewno może być problem.
No będziemy musieli z tą armią prędzej czy później <laughs> walczyć. No a nasz przychód no, jest już no, bardzo, bardzo niekorzystny dla mnie. O, no, no te skrypty sporo mieszają w tej grze, no, dużo zmieniają, no i utrudniają. Dobra, mamy małżeństwo i mamy tutaj kolejny rok pański. Możecie sobie o nim przeczytać. Jeżeli chcecie oczywiście. Nie wiem w sumie, czy chcecie, żebym wam e, dokładnie przewijał te opisy, czy to czytacie, czy nie. Możecie napisać w komentarzu. Nie chcę też tracić czas na to, jeżeli wolicie, żebym to olał. Okej. Mam tutaj jeszcze jakieś powiadomienia? No nie do końca mam. <laughs> Jedyne co wynika z tych powiadomień to to, że jesteśmy jedną z najsłabszych pa-, pa-, frakcji w grze. Okej, mam tutaj wylesianie wybudowane, no super. I mamy zaślubiny księcia naszego. No dobrze wiedzieć. Okej. Dobra, dosilmy sobie posiłki do tej armii.
Aye, Lord. Onward! Combining the armies, sire.
No i za ile ta osada może się poddać? Za sześć. No, trochę tych tur upłynie zatem, zanim oni by się poddali.
My king.
No ale z drugiej strony szturm na nich też byłby dla mnie dosyć niekorzystny. Dobra, e, ruszmy sobie tego dyplomatę.
Awaiting your command.
Zobaczymy po prostu.
You bring a proposition for my
Zróbmy na razie umowę handlową. Dobra, handel z Danią może być spoko.
Your plan seems that it's all.
No to pójdźmy jeszcze dalej do tej Norwegii.
Farewell. Yes, sire.
Eee, Okej.
Of course, sire.
No i handel z Norwegią też byłby fajny. Tylko musiałbym sobie budować jakiś port handlowy, żeby móc sensownie właśnie z nimi handlować. Dobra, skończmy turę. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. No widzę, że ci Anglicy sporo tutaj wojska mają. Przydałbym się sojusz z Francją, cholera. Bez niego może naprawdę być kiepsko. Nie da się tego zaprzeczyć. Musimy czekać chyba na dogodny moment, aż rzeczywiście Anglia będzie toczyć z kimś wojnę. No bo wtedy wyślą pewnie swoje wojska już poza wyspy. No i będą tak naprawdę na naszą łaskę z Danii. Okej, nowa herezja. Okej, ciekawe. Eee, I no nadal jest kiepsko. Co tu dużo mówić. Dobra, ruszmy tego dyplomatę dalej.
At your service?
I szukajmy tych e, Norwegów.
Aye, sire. I'll continue to moor, sire.
Dobra, zobaczmy, czy mogę coś za ten tysiąc sobie wybudować. Molo. Hmm. Zróbmy to molo, bo rzeczywiście dzięki niemu będziemy mogli już zacząć handel z Danią, a potem z Norwegią. Więc no to rzeczywiście może być przydatna sprawa. Dobra, myślę, że zaczekamy te pięć tur. Wolę nie tracić bezsensownie wojska, wolę, żeby się poddali.
No bo to jest jednak najkorzystniejsza opcja dla mnie.
At your service.
Dobra, chcę obserwować sobie, co ci Anglicy tutaj będą robić z tym zamkiem walijskim.
They shall not see me, sir.
No na sto procent go zdobędą, bo mają przeważające siły tutaj.
I am a warrior, not a diplomat.
Pytanie, jak szybko. Okej. Skończmy zatem kolejną turę. No i będziemy obserwować zatem ruchy naszego głównego przeciwnika. No, zdecydowanie mają mnóstwo wojska. No ale ciężko się dziwić, jeżeli mają tak duże zaplecze, jak mają. No to mogą sobie pozwolić. Okej. Na pewno musimy więcej rozbudowywać naszą gospodarkę. No bo dzięki temu będziemy mogli jakoś sensownie rywalizować z naszymi wrogami. O, krucjata, no proszę. I tutaj macie rok pański tysiąc sto sześćdziesiąty pierwszy. Na kąt Urfa.
The Holy Bible may preach peace, but when it is Christendom itself that...
Pierwsze słyszę o tej miejscowości. Okej, to jest w Syrii. No sensowne miejsce, jakby nie patrzeć na krucjatę. No, zobaczymy. Może Anglicy się pokuszą na krucjatę. To zawsze ich też osłabi. Będą musieli wysłać kolejne armie poza swoje ziemię, więc byłoby to fajne. Raport kardynalski. Umarł kardynał wenecki i został kardynał nowy mianowany z Norwegii. Okej. Dobra, ruszmy dalej dyplomatę.
Of course, sire.
Szukajmy tych Norwegów. Okej, tutaj mamy pana Norwega.
Is there something I can do for you?
Weźmy z nią, z nim umowę handlową.
I suppose we can.
No i się zgodził. Super. Dobra, spróbujmy zatem jeszcze raz pójść do Francji.
Opening talks with their dignitary, sire.
Może ich jakoś przekonamy na ten sojusz. E, powiedzcie mi jeszcze, czy ja mam umowę handlową ze Szwabami? Bo nie pamiętam w tym momencie. Wydaje mi się, że mogę mieć... Tak, mam prawo handlowe. To może zahaczmy jeszcze o Polskę w międzyczasie, a potem dopiero pójdziemy pogadać o sojuszu z Francją.
Aye, sire. Yes, sire.
Możemy zrobić tak, że pójdziemy do Polski, do Węgier, do Wenecji, do Genui i potem tutaj do Francuzów, a potem na teren Hiszpanii. To jest chyba najsensowniejsza droga dla mojego dyplomaty.
Aye, noble sire.
No i dobra, tutaj widzę, że jeszcze nie przystąpili do oblężenia, no to skończmy kolejną turę. No, my do krucjaty nie przystąpimy, nie ma takiej opcji w ogóle, bo zbyt mocno by nas to osłabiło. Hmm. No i zobaczymy. Być może w tym odcinku nie będzie bitwy. Zależy, czy obrońcy, obrońcy Korku się poddadzą, czy będą chcieli na nas wyjść, mimo naszej przewagi.
No ale na pewno w tym odcinku jeszcze chyba Anglików nie zaatakujemy. Dobra, nowy doża na Wenecji, bo stary zmarł. Krucjata się wzmaga. Polacy, Węgry, Jerozolima, Niemcy, Piza, Wenecja, Portugalia, Aragonia. No sporo tych sił do krucjaty dołączyło, ale nie dołączyli do niej Anglicy. Więc to nie jest pocieszające. Zmarł kardynał niemiecki, został nowy mianowany z Portugalii. Wieści dyplomatyczne. No to związane jest wszystko z krucjatą, oczywiście. Dobra, wybudował się molo, doskonale. Może to zwiększy nieco nasz dochód. Chociaż nie widzę, żeby tutaj jeszcze jakieś szlaki handlowe powstały. No co jest niezbyt pocieszające. Dobra, ale zakończyliśmy też misję sukcesem. No i przez to papież powinien nas nieco bardziej lubić. No, powiedzmy, najbardziej nie lubi on Niemców, co w sumie jest dosyć ciekawe. No pewnie nie będzie nas też lubić przez to, że nie dołączymy do krucjaty. No ale trudno. Nie jest to zdecydowanie rzecz, w którą chcę się mieszać aktualnie.
Your order.
Idźmy do tej Polski.
Aye, sire. Yes, sire.
Okej. No i skończmy kolejną turę. Za trzy tury się poddadzą. Dobra, no. Jestem ciekaw, kiedy Anglicy zaczną oblężenie Walii, w sensie tego Bangoru w Walii, Walii. No bo mają naprawdę spore siły. A na razie tylko tam sobie stoją. No ale prędzej czy później na pewno ruszą na tę ziemię. No na razie będzie to dosyć siedząca kampania, nie będzie to jakiś szybki podbój, tak jak to miało miejsce Prusami, gdzie w, w trzecim odcinku zdobyliśmy pół Polski. Tutaj ta kampania będzie bardziej wyczekująca, będziemy musieli czekać na dobry moment, bo inaczej przegramy po prostu. Musimy zbudować kolejną kapliczkę, co? W Inverness. No dobra, zajmiemy się tym.
Aye, sire. That's not possible, sire.
E, dyplomata ma zablokowaną drogę, super.
You are mistaken, sire.
Dobra, no postawmy tą kapliczkę, jeżeli mnie stać.
That's not possible, sire.
Aha, no nie stać mnie, no to trudno, nie będzie kapliczki. Zmarła dama, no szkoda mi jej, no ale trudno. Dobra, jak skończę też oblegać to ten kork, to będę mieć więcej kasy. Dobra, ci jeszcze nie zaczęli oblężenia, no dziwne to jest. Dobra, skończmy turę, nie traćmy czasu, bez sensu. No i zobaczmy, czy... Nie, wycofali się trochę stąd, co jest też dosyć ciekawe. No może będą zbierać siły na krucjatę. Byłoby to bardzo miłe z ich strony. Co prawda, jak zaatakujemy frakcję, która jest na krucjacie, no to na pewno z papieżem nam się pogorszą relacje, no ale... No, papież dużo nie zmieni nam na razie. I tak graniczymy de facto tylko z Anglią, więc... No, nie mamy zbytnio rozbudowanej dyplomacji, poza tym, że musimy dogadać się z Francuzami.
To jest jedyny cel dyplomatyczny, który rzeczywiście się jakoś aktualnie liczy. Władca Nowogrodu nie żyje. Medyna zdobyta.
Oggi i seguaci del profeta Mohammed gioiscono, poiché le armate musulmane si sono impossessate della città santa.
Mhm. No spoko. No podejrzewam, że Medyna była po prostu osadą buntowników gdzieś tutaj. No i pewnie albo Egipt, albo Syria ją zdobyła. No i właśnie stąd ten evencik. Wow, tutaj już mamy siły krucjaty. No i należą te armie do Królestwa Jerozolimy, to by wyjaśniało w sumie, dlaczego już tu są. No ale nie mają zbyt licznych tych, tych wojsk na razie. Krucjata się wzmaga, Dania i Francja, no nadal nie mamy tutaj Anglików.
My lord, you are mistaken, sire.
A tutaj cholerni Duńczycy blokują mi drogę <laughs> i nie mogę się ruszyć.
I cannot go there, sire.
Super. Dobra, muszą przejść, bo inaczej ten dyplomata będzie do wywalenia.
That's not possible, sire. You are mistaken, sire. That's not possible, sire.
Dobra, zobaczymy, czy możemy postawić tą kapliczkę.
I cannot go there, sire. You are mistaken, sire.
I za ile ona, kurde, jest?
That's not possible, sire.
Solnia... A, no, nie widzę jej. O, tu jest. Za tysiąc dwieście, no czyli brakuje mi, no niedużo, no ale jednak zawsze. Dobra, za turę się podda ten kork. Więc zobaczmy, czy będzie bitwa, czy poddadzą się bez walki. Anglia coś ode mnie chce, no. Boję się, żeby tutaj nie nastąpiło żadne przekupstwo. Bo nie wiem w sumie, jak to działa w tym modzie, no ale teoretycznie w Medievalu jest taka opcja, żeby mogli przekupić nam osadę nasi przeciwnicy. No i to by nie było zbytnio ciekawe. Hmm. Hmm. No jeżeli Anglicy nie zaczną tego oblężenia e, Bangoru, to my zaczniemy tworzyć sobie tutaj flotę i po prostu podpłyniemy statkiem i my go zdobędziemy.
Glory and honor to the Highlands. A most noble conquest, sire.
Dobra, możemy splądrować osadę, czyli wobec tego Kork się poddał bez walki. Super. Więcej kasy dla mnie. Tutaj mamy pusty event. Dobra, postawmy od razu tą kapliczkę, no bo jednak wolę wykonywać te zadania. Okej. No i tak jak mówiłem, gdzie bym mógł zacząć robić flotę? Dobra, weźmy sobie jedną kogę. To jest wszystko, co potrzebuję aktualnie. No i po prostu podpłyniemy sobie tutaj i sprzątniemy tą walię sprzed nosa naszym szanownym sąsiadom z południa.
My king. Aye, sire.
E, dobra, połączmy sobie te oddziały. A, one już są połączone. No dobra, to zostawmy tu jeden oddział milicji włóczniczej i pójdźmy sobie na północ.
Marching now.
No i dobra, może zobaczmy, czy mogę tym dyplomatą ruszyć.
I'm the king.
Mogę w końcu, super.
Yes, sire. Of course, sire.
Dobra, idź do tych Polaków.
Yes,
Jak tutaj wygląda sytuacja pod celem krucjaty? No na razie żadne siły z zachodu jeszcze tu nie przybyły. No jakoś mnie to nie dziwi. Dobra, skończmy turę. No, tak jak mówiłem, ten odcinek będzie nieco spokojniejszy. No ale musimy rzeczywiście... O kurwa. No dobra. No to będzie ciekawie.
Dire news.
Zajebiście.
The enemy has surrounded us. We're besieged.
Hmm. No to Anglicy sami zdecydowali, że chcą nam wypowiedzieć już wojnę. No i cóż, chciałem zrobić to na moich warunkach. No wychodzi na to, że ta wojna będzie toczyć się na ich warunkach. No, co jest cholernie nieciekawe dla mnie. No i zaczynam się bać, czy ta kampania się w ogóle uda. No ale dobra, no nie będziemy się poddawać. No ale no, nie, nie spodziewałem się tego cholera. Ktoś umarł. Kto umarł? Krucjata się wzmaga, państwo kościelne Leon i Kastylia. No proszę, dyplomatyczne wieści. Um, Węgry walczą z Bizancjum. Ciekawe. Polska walczy z Rusią i Bi- Bizancjum walczy z Pizą. Hmm. No zobaczymy, jak to się potoczy. Zmarł nasz kapłan. No niedobrze. No ale kapłan też nie jest mi najbardziej potrzebny. Dobra, musimy uratować naszą stolicę, bo tutaj no mają spore siły te, ci cholerni Anglicy.
Aye, my liege.
Więc muszę zrobić to w ten sposób, że po prostu weź, wezmę sobie wszystkich najemników, jakich tu mam pod ręką. Tak myślę, które oddziały są tutaj najsilniejsze. Weźmy może zamiast kernów toporników skandynawskich. No trochę to zaboli mój budżet, no ale muszę uratować moją stolicę.
All right, my lord.
Ach, niedobrze. No ale dobra, ta ich armia tutaj nadal stoi, więc to jest pocieszające. Zbóżmy tą kogę, żeby nie marnować hajsu na utrzymanie, bo i tak już nie przeprowadziłem tutaj jakiejś sensownej inwazji na tę Walię, więc jest to zwyczajnie bez sensu.
Aye, my liege. Aye, sire. To the watch. Aye, noble sire.
Dobra, tutaj musimy ich szybko przegonić. No więc może jednak w tym odcinku będzie bitwa.
For the honor of Scotland, we march to battle.
No, mamy tutaj siły jeden do jednego. My będziemy mieli dwa oddziały jazdy. No i nasze wojska będzie prowadzić sam król. No oni mają no, mocną piechotę, no i angielskich łuczników, no którzy są mocni. No Anglicy mają właśnie mocnych strzelców i z tym będziemy musieli się liczyć. Dobra, zapiszmy sobie. No i ruszamy na bitwę. Dobra.
For the glory of Scotland, attack!
No, nie będzie to największa bitwa, ale przynajmniej będzie w tym odcinku bitwa. Bo jednak, co to za odcinek bez bitwy, prawda?
Wolę zawsze też sobie nagrać jakąś bitwę, bo zawsze mnie to rozrusza. No a w tym modzie bitwy będą zdecydowanie cięższe niż w Potopie. Dobra, rozpocznijmy rozmieszczanie. No i myślę, że no, nie ma co tutaj zbytnio filozofować. Mogę powiedzmy tak się ustawić. Dobra, rozpocznijmy bitwę. Aj, kurde, zapomniałem przestawić się w ustawieniach yy, tego, żebym ja dowodził moimi posiłka, posiłkami. Ach, no, mój błąd. Dobra. Musimy wlecieć w ich łuczników przy pomocy mojego generała. A moja piechota niech idzie tutaj na ich piechotę. No i dobra, musimy mieć nadzieję, że mój e, komputerowy sojusznik nie będzie mnie zawodzić. Idźcie atakować od razu. Dobra, tutaj mam jakieś opactwo, widzę. Dobra, musimy wlecieć po prostu sensownie w ich łuczników i to powinno ich zmieść z planszy. Co tu dużo mówić. Eee, no raczej to się uda.
Good tidings! The enemy general lies dead.
Dobra, ich dowódca już padł.
We have set the cart to hell.
No i stracili dwadzieścia pięć procent sił, więc no tak jak mówiłem, wystarczy odpowiednio w nich wjechać i dostaną po dupie. Wycofajmy generała, żeby go nie stracić, bo jednak to jest mój król, z tego co pamiętam. Dobra, mógłbym powiedzmy tutaj was jakoś przenieść, żeby wjechać w tych łuczników z boku. Wyjdźcie tutaj na tą ciężką piechotę, panowie. No prawie żadnych strat nie poniosła ta moja jazda. Coś czuję, że właśnie jazda będzie bardzo ważna, no bo jednak w średniowieczu rzeczywiście naprawdę była ważna. Wy tutaj idźcie, my musimy tych łuczników rozbić, żeby dopiero potem zająć się tymi zbrojnymi. Chcę zobaczyć sobie te jednostki moje w ogóle. To są ci najemnicy, najemni włócznicy. No fajnie wyglądają, a to są topornicy skandynawscy. No mają taki skandynawski wygląd, nie powiem. Zobaczmy sobie jeszcze te jednostki Anglików. Naprawdę w tym modzie trzeba przyznać, że są bardzo szczegółowo zrobione te wszystkie jednostki. Mega fajnie to wygląda. Nie można tego im odmówić. No, fajnie, fajnie. Zobaczmy sobie jeszcze na tych moich yy, gwardzistów generalskich. No też super to wygląda, nie powiem. Jak na warunki medievala, no to rzeczywiście się popisali tutaj twórcy. Zabijmy sobie najpierw ten oddział, potem pójdziemy w tych, a potem wyjdziemy w tych. Przyspieszmy na dwójkę może, żeby nieco to przyspieszyć. Dobra, no strasznie ciężki opór stawiają ci łucznicy, jak na zwykłych łuczników przeciwko ciężkiej jeździe. Dobra, może najpierw wjedźmy w tą ciężką piechotę, żeby nie potracić zbyt dużo moich piechurów. No ale panowie, to tylko łucznicy. Dobra, ci już uciekają, no ale wybijmy ich od razu, żeby nie uciekli z pola bitwy.
The enemy are badly bloodied. They have lost
Half their men.
I dopiero potem pójdziemy na tamtych. Dobra. Wolę już się upewnić, że po prostu nikt nie przeżyje. No dalej, tylko zróbcie to jakoś sensownie, moi drodzy. Dobra, lećmy na tych zbrojnych od razu. Bo nie chcę naprawdę zbyt dużo piechoty potracić. Dobra. No i ładnie wleci-, wlecimy w plecki. Ci łucznicy kompletnie nie wiedzą, co zrobić. Nie wiedzą, czy strzelać, czy ruszyć, pomóc swoim przyjaciołom. Dobra, dobijmy tych zbrojnych i dopiero potem pójdziemy na tych łuczników. Chcę, żeby nikt nie przeżył, żeby Anglicy wiedzieli, że mają się czego bać. Że nie mogą sobie bezkarnie po prostu wlatywać w nasze ziemię. Szkockie ziemię, bo to będzie karane śmiercią. Okej. Ci tutaj chyba też już chcą się wycofać. No ale dobra, najpierw wybijmy tych zbrojnych, bo oni są większym zagrożeniem, a potem tych łuczników. Okej. Dobra, no od razu w sumie dwie pieczenie na jednym ogniu widzę, up-, mm, upieczemy, że tak powiem. Tutaj dwóch już tylko zostało. No dalej, zróbcie to panowie, gdzie wy latacie? Tracimy czas tylko. Dobra, przyspieszmy na szóstkę od razu. No i weźcie ich ubijcie, no kurde. Dobra, lećcie tam, szybko, zanim spieprzą. No niestety chyba spieprzą, bo moja jazda woli, wolała robić sobie kurde kółka. A ci, którym dowodzi komputer, też się niezbyt popisali.
The enemy are utterly vanquished.
No muszę pamiętać, żeby wyłączyć tą opcję następnym razem, żebym to ja dowodził.
This is a great victory, worthy of only the mightiest of generals.
Dobra, dalej i tak mam heroiczne zwycięstwo, więc doskonale. No co prawda, niestety przeżyli tamci. No ale cóż. Przynajmniej przekażą swoim pobratymcom, że jak ich Szkoci przyjęli.
Have mercy, my lord!
Dobra, zabijmy ich, co przeżyli.
A proud victory for Scotland's finest!
No i dobra, niech... O, zdobyliśmy skarb wroga, super.
Honor, my lord.
Zawsze trochę kaski wleciało. I tak myślę, czy jest coś, na co możemy przeznaczyć w sumie. Tutaj się buduje. Tutaj byśmy mogli coś sobie zrobić, takie zaplecze gospodarcze w Irlandii. I zróbmy sobie tutaj to wylesienie, powiedzmy. No i dobra, tutaj już wszystko jest git.
Aye, my liege.
Mm, na razie sobie postajmy w stolicy. I dopiero potem sformujemy tutaj większą armię, która ruszy na York.
In your name, my king.
No ale to już myślę w następnym odcinku, tak więc mam nadzieję, że ten no nieco spokojniejszy odcinek wam się podobał. No i w następnym już ruszymy z pełnej pary. No, tu, tłuc się z Anglikami, co tu dużo mówić. No tak więc do zobaczenia. Cześć.